Cześć, dzisiaj kolejny test. Sprawdzimy, jak sfera radzi sobie pod drzewami. Sprawdzimy, tak jak ostatnio, powtarzalność pomiaru. Przygotowałem już wszystko wcześniej, włączyłem odbiorniczek, włączyłem kontroler, uruchomiłem aplikację. Teraz tylko uruchomię sobie jeszcze nagrywanie ekranu, żebyście widzieli, co się dzieje w aplikacji i zaczynamy pomiar. Ok, zabieramy się za pomiar punktu. Idziemy pod koronę drzewa. Celujemy w znacznik. Wykonujemy pomiar. Aktualnie sprawdzimy powtarzalność. Uruchamiam opcję tyczenia. Tak jest. I sprawdzamy, jaki wynik da nam urządzenie. Jak widać, wartości mieszczą się w zasadzie milimetrowej dokładności. Wykonuję pomiar. Aby się jeszcze upewnić, że urządzenie faktycznie jest powtarzalne, przykryję sygnał z satelitów. Straciliśmy poprawki. Poczekam, aby urządzenie ponownie znalazło sygnał i odzyskało fixa. Trzeba chwilę poczekać. Dajmy mu troszeczkę horyzontu. Mamy fix i spróbujemy ponowić pomiar, tak aby jednoznacznie pokazać, że urządzenie ma ładną powtarzalność. Utrzymujemy kilkucentymetrową dokładność. Mamy tutaj lekką odchyłkę 3 cm, ale jeśli jeszcze chwilę poczekamy, ona na pewno spadnie. W granicach, proszę, już 2 cm. Do 2,5 cm jesteśmy w stanie utrzymać dokładność. Po krótkiej chwili urządzenie Popracuję nad sygnałem satelitów i dokładność spada znowu do milimetrów. Także pamiętajcie, te urządzenia mają swoją specyfikę działania. Wystarczy wiedzieć, jak się z nimi obchodzić. Niejednokrotnie udowodniałem to klientom, że nasze urządzenia spełniają wszystkie normy, a nawet więcej. Także kolejny test uznaję za udany. Pozdrawiam.